Dziś montowaliśmy 63P. Klient zamówił przez YouTube. Zapraszamy do zakupu, subskrybuj kanał. Próba podnoszenia bala. Ale bestia. Zobaczymy, czy podniesie. Ile to kilo jest? Nie wiem, 600, 700, może 800. Tak klient twierdzi. Jesteśmy dzisiaj w pięknych górach, jak widać. Klient. Tak, żeby ciągnika nie przewrócić. Klient na rozdzielaczu. Próba podnoszenia. Trochę niżej. Niżej. No. Wspomagania nie ma. Okej. Ściskamy chwytak. O! To trochę niżej może. Niżej, bo przewrócimy. O, dobra, i tak może pan jechać. Zapraszamy do zakupu. Ładnie zamontowany. Pokażemy filmik cały. Rozdzielacz, tak jak klient chciał. Drzwi skrzypią. Pomału z kulką! Także zapraszamy do zakupu. Dobra?
Dobra! To stój teraz! Do góry! Tu równo jest. Ładnie drzewo. Kurwa. Zapraszamy do zakupu. Proszę dzwonić, zamawiać. Przyjedziemy, zamontujemy. To cała Polska. Ładne przewody.